Witajcie, bracia i siostry w Chrystusie. Koniecznie wysłuchajcie cały odcinek, gdyż ta historia jest prawdziwa. W mrocznej, tajemniczej wiosce Naju w Korei Południowej, z dala od zgiełku wielkich metropolii, rozgrywa się jedna z najbardziej poruszających i kontrowersyjnych opowieści naszych czasów. Julia Kim, kobieta doświadczona przez życie, nosicielka ran, które są znakiem boskiej obecności, staje się świadkiem nadprzyrodzonych zjawisk, które wstrząsają fundamentami współczesnej wiary. Te objawienia nie są zwykłymi historiami. Są to manifestacje, które wciągają, prowokują i zmuszają do refleksji nad istotą naszego istnienia. W tej opowieści pełnej niepokoju i nadziei Julia staje się mostem między niebem a ziemią, przekazując ludzkości przesłania pełne miłości, ostrzeżeń i wezwań do nawrócenia. Zarówno sceptycy, jak i wierni znajdą w tej historii coś dla siebie. Czy to prawda, czy to jedynie mistyczna iluzja? Rozpoczynając naszą podróż przez tę opowieść, pamiętajmy o wyjątkowym kontekście, w jakim te objawienia przychodzą do nas. To nie jest zwykła opowieść. To opowieść o walce między światłem a ciemnością, o łzach, które są krwią ludzkości w jej dążeniu do zbawienia. Zrób coś małego, ale ważnego dla nas. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, kliknij teraz przycisk subskrypcji i dzwoneczek obok. Niech inni też usłyszą te słowa. Przekaż link do tego filmu swoim znajomym i rodzinie. Podziel się swoimi myślami w komentarzu poniżej. Jeśli nie wiesz, co napisać, wystarczy krótkie Jezu, Ty się tym zajmij, Jezu, ufam Tobie lub Niech Bóg ma nas w swojej opiece. Dziękujemy. Julia Kim, urodzona w sercu Korei Południowej, przeszła drogę pełną bólu i cierpienia. Jej życie, zdominowane przez wojnę koreańską, stało się pasmem tragedii. W czasie tego konfliktu straciła swojego dziadka i ojca pozbawionych egzystencji przez żołnierzy komunistycznych, a także młodszą siostrę, która zmarła na skutek choroby. Te traumatyczne wydarzenia pogrążyły Julię i jej matkę w skrajnym ubóstwie, w cieniu której próbowały odbudować swoje życie. Kiedy wydawało się, że ciemność całkowicie pochłonie jej życie, Julia stanęła w obliczu kolejnej tragedii, diagnozy raka, która pchnęła ją na skraj desperacji. W akcie rozpaczy rozważała pozbawienie swojego bytu, jednak jej mąż zasugerował, aby zamiast tego spotkała się z katolickim księdzem.
To spotkanie okazało się punktem zwrotnym w jej życiu. Kapłan, wysłuchawszy jej opowieści, pocieszył ją słowami, że jej cierpienia są błogosławieństwem od Boga. Te słowa pełne głębokiego współczucia i zrozumienia wywołały u niej uczucie ciepła, które rozprzestrzeniło się po całym ciele, prowadząc do całkowitego uzdrowienia. Wkrótce potem Julia przeszła na katolicyzm, przyjmując imię chrzestne Julia. Po nawróceniu Julia zaczęła doświadczać mistycznych wizji, które jeszcze bardziej umocniły jej wiarę. Jedną z pierwszych była wizja Jezusa z krwawiącym Najświętszym Sercem, który prosił ją o cierpienie za grzechy świata. Poruszona tym widzeniem zobowiązała się do życia w pokucie i zadośćuczynieniu. Niebawem zaczęły się jej objawiać także stygmaty, znaki męki Chrystusa, które pojawiały się i znikały, sprawiając ogromny ból, lecz także stanowiąc fizyczne świadectwo jej duchowej misji. Te głęboko osobiste i przerażające doświadczenia stały się dla Julii fundamentem, na którym zbudowała swoją duchową misję. Misję, która miała odmienić jej życie i wpłynąć na życie wielu innych ludzi szukających światła w ciemności swoich własnych tragedii. dwudziestego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku w cichym zakątku Korei Południowej, w domu Julii Kim, stało się coś niezwykłego. Statua Matki Boskiej, która była częścią domowego ołtarza, niespodziewanie zaczęła płakać krwawymi łzami. To zjawisko, niezrozumiałe i przerażające, wywarło ogromne wrażenie na Julii i jej rodzinie. Łzy spływały po kamiennych policzkach figury, zdając się być zwiastunem głębokiego przesłania. Wiadomość o płaczącej Matce Bożej szybko rozeszła się po lokalnej społeczności, przyciągając zarówno wiernych, jak i sceptyków. Ludzie z różnych stron przybywali, aby zobaczyć to zjawisko, a każdy interpretował je na swój sposób. Dla wielu łzy były znakiem ostrzeżenia lub wezwania do pokuty. Inni widzieli w nich potwierdzenie swojej wiary lub nadziei na uzdrowienie duchowe i fizyczne. Dyskusje o znaczeniu tego zdarzenia wypełniały domy, kościoły i ulice, tworząc atmosferę napięcia i oczekiwania. Podczas jednego z pierwszych dni, gdy statua Matki Boskiej płakała, Julia otrzymała szczególne przesłanie, które miało głęboki wpływ na jej dalszą misję. Matka Boska mówiła do niej o potrzebie modlitwy za grzeszników, o konieczności pokuty i ofiarowania cierpień dla zbawienia świata. Przekazała też Julii, że jej łzy są wyrazem bólu spowodowanego stanem świata, który oddala się od Boga i Jego przykazań. Julia miała przekazać wszystkim wiernym: że modlitwa, szczególnie różaniec, jest potężną bronią przeciwko złu, a lojalność wobec papieża i poszanowanie dla kapłanów są kluczowe dla utrzymania jedności Kościoła. To niezwykłe zdarzenie i otrzymane przesłanie stały się kamieniem węgielnym dla duchowej misji Julii, która od tego momentu poświęciła swoje życie na szerzenie wiary i przesłań otrzymanych od Matki Boskiej. Wspólnota lokalna, choć początkowo podzielona w interpretacjach, z czasem zaczęła jednoczyć się wokół Julii i jej misji, znajdując w jej działaniach pociechę i nadzieję. Przesłania, które Matka Boska przekazała Julii Kim, koncentrowały się głównie na potrzebie głębokiej modlitwy i pokuty. Matka Boska podkreślała znaczenie ofiarowania cierpień jako sposobu na zadośćuczynienie za grzechy świata. Julia otrzymywała również wyraźne instrukcje dotyczące modlitwy za kapłanów i ochrony świętości Kościoła. Te przekazy miały na celu wzmocnienie wiary i zobowiązać wiernych do aktywniejszego uczestnictwa w życiu duchowym. Jednym z kluczowych elementów przekazanych Julii była rola modlitwy różańcowej jako potężnego narzędzia duchowego, mającego moc w walce ze złem i przyciągania łaski Bożej. Matka Boska wielokrotnie podkreślała, jak ważne jest codzienne odmawianie różańca, co może prowadzić do osobistego nawrócenia i odnowy duchowej. Dodatkowo lojalność wobec papieża została przedstawiona jako istotny aspekt jedności Kościoła, co podkreślała potrzeba wsparcia i modlitwy za jego misję i decyzje. Podczas rocznicy objawień w Naju doszło do niezwykłych zdarzeń, które wielu uważało za cuda. Jednym z nich był tak zwany cud słońca, podczas którego obserwowano, jak słońce zmieniało swoje barwy i pozornie tańczyło na niebie, co przypominało podobne zjawisko zaobserwowane w Fatimie. To zjawisko było widoczne dla wielu świadków i stało się silnym znakiem potwierdzającym nadprzyrodzone charakterystyki objawień. Innym znaczącym cudem była przemiana Eucharystii, która miała miejsce podczas jednej z mszy. Wierni byli świadkami, jak hostia przemieniła się w widoczną krew i ciało, co było bezpośrednim świadectwem realnej obecności Chrystusa w Eucharystii. To zdarzenie nie tylko umocniło wiarę obecnych, ale również przyciągnęło uwagę Kościoła i mediów, stając się punktem wyjścia do głębszej refleksji nad tajemnicą Eucharystii. Te wydarzenia w połączeniu z przekazanymi przesłaniami zbudowały silne fundamenty dla duchowego przesłania Julii, które kontynuowała rozpowszechniać wśród swojej społeczności i poza nią, przynosząc nadzieję i odnowienie.
wierze wielu ludzi. trzydziestego pierwszego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku Julia Kim miała zaszczyt uczestniczyć w prywatnej mszy świętej celebrowanej przez papieża. To wydarzenie było kulminacją jej duchowej podróży, momentem głębokiego znaczenia zarówno dla niej, jak i dla wszystkich, którzy śledzili jej doświadczenia. Było to nie tylko uznaniem jej roli jako świadka nadprzyrodzonych zdarzeń, ale również okazją do bezpośredniego przekazania przesłań, które otrzymała od Matki Boskiej. Podczas tej mszy, kiedy Julia przyjęła Komunię Świętą, miała niezwykłe doświadczenie. W momencie przyjęcia hostii poczuła intensywny zapach róży, a następnie krwi. Było to dla niej fizyczne i duchowe potwierdzenie realnej obecności Chrystusa w Eucharystii, co dodatkowo pogłębiło jej duchowe przeżycia. Podczas gdy hostia spoczywała na jej języku, zaczęła ona rosnąć, co Julia interpretowała jako znak nadprzyrodzonej obecności Chrystusa, stającego się coraz bardziej realnym w jej życiu. W trakcie tego wyjątkowego spotkania Julia otrzymała od Matki Boskiej szczególne przesłanie, które miała przekazać papieżowi. Matka Boska wezwała głowę Kościoła do nauczania o znaczeniu sakramentu spowiedzi, Eucharystii oraz mszy świętej, szczególnie wśród dzieci, które nie znają tych prawd. Podkreślała wagę edukacji religijnej i duchowego przygotowania młodych pokoleń, które są przyszłością Kościoła. Matka Boska wyraziła również swoje zaniepokojenie milczeniem wielu duchownych, którzy z obawy przed społecznym osądem nie bronią prawdy. To przesłanie, pełne miłości i troski, było zarówno wezwaniem, jak i pocieszeniem dla papieża, którego rola jako duchowego lidera wymaga odwagi i mądrości w prowadzeniu wiernych. Spotkanie to, pełne mistycznych doświadczeń i głębokich przekazów, umocniło Julię w jej misji, dając jej nowe narzędzia do dalszego działania na rzecz Kościoła i świata. Objawienia w Naju wywarły znaczący wpływ na życie duchowe i społeczność katolicką, stając się źródłem inspiracji, refleksji, a także kontrowersji. Historia Julii Kim i jej mistyczne doświadczenia przyciągnęły uwagę wiernych na całym świecie, przynosząc nowe światło na potęgę wiary i działanie Bożej łaski w życiu człowieka. Te wydarzenia zintensyfikowały modlitwy, zwiększyły uczestnictwo w sakramentach i odnowiły zainteresowanie duchowymi praktykami wśród katolików, przypominając o sile modlitwy i potrzebie osobistego zaangażowania w życie Kościoła.
Dla współczesnych chrześcijan objawienia te są przypomnieniem o ciągłej obecności Boga w świecie oraz o Jego trosce i miłości manifestującej się nawet w najtrudniejszych czasach. Są także wezwaniem do głębszego zrozumienia i docenienia sakramentów, szczególnie Eucharystii i spowiedzi jako fundamentów życia duchowego. Objawienia w Naju podkreślają rolę Maryi, Matki Kościoła, w prowadzeniu wiernych do głębszej wiary i większego zaufania do Bożego planu. W kontekście tych niezwykłych zdarzeń zachęcamy każdego, niezależnie od stopnia zaawansowania duchowego, do dalszego zgłębiania tematu objawień i ich znaczenia w życiu codziennym. To zgłębianie może przybierać formę studiów biblijnych, uczestnictwa w grupach modlitewnych czy osobistej refleksji nad przesłaniami, które przekazują te niezwykłe wydarzenia. Każdy, kto dąży do głębszego zrozumienia i doświadczenia mistycznego wymiaru swojej wiary, znajdzie w objawieniach w Naju bogate źródło inspiracji i duchowego wsparcia. Podsumowując, objawienia w Naju są przypomnieniem o nadziei i o możliwościach, które niesie ze sobą głęboka wiara. Są zaproszeniem do życia pełniejszego, bardziej świadomego i zaangażowanego życia duchowego, które może przynieść nie tylko osobiste przemiany, ale także odnowę całych wspólnot. Objawienia w Naju, pełne głębokich przesłań i mistycznych doświadczeń, przypominają nam o uniwersalnych wartościach miłości i pokoju, które Matka Boska nieustannie przekazuje ludzkości. Te wydarzenia służą jako przypomnienie, że w każdym momencie naszego życia, nawet w tych najbardziej burzliwych, mamy wsparcie i opiekę, które prowadzą nas do głębszego zrozumienia naszej roli w świecie i w Kościele. Jeśli czujesz, że te przesłania rezonują z Twoim duchem, zachęcam Cię do wsparcia naszego kanału. Subskrybuj, lajkuj ten film i udostępniaj go innym, aby więcej osób mogło dowiedzieć się o niezwykłych wydarzeniach w Naju i czerpać z nich inspirację. Twoje wsparcie pomaga nam rozpowszechniać wiadomości o wierze, nadziei i miłości w coraz szerszym kręgu odbiorców. Na zakończenie pozwólmy sobie na chwilę refleksji z modlitwą, która oddaje ducha tych objawień. Maryjo, Matko Pokory i Miłości, prowadź nas drogą wiary i nadziei. Spraw, abyśmy zawsze pamiętali o miłości Twojego Syna, która przynosi pokój sercom i światu. Niech Twoje matczyne przesłanie będzie dla nas światłem na ścieżkach naszego życia. Amen. Dziękujemy za towarzyszenie nam w tej podróży duchowej. Niech słowa i przesłania, które dziś przedstawiliśmy, będą dla Ciebie źródłem inspiracji i umocnienia w codziennym życiu.
Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.